Ale Seba też jest A F K z tego co widzę.
Aha, no dobra, no to...
No, okej, osiem osób. Jeden impostor, jestem ciekawy, który. Marcin... Chronię Sebastiana. Sebastian jest impostorem. <laughs>
Jestem? Aha.
Nikt nikogo nie zabił, to możliwe, że to był Sebastian.
Patrz ten hura optymizm.
Bo to jest ktoś, kto nie ogarnia na pewno yy, generatorów i świateł. Uuu! Już myślałem.
Hmm.
W storage'u.
W storage'u, tak?
E, czemu w ogóle grę zaczęliście?
To nie ona na pewno, ja obstałem, że to nie ona.
Ja nie ogarnąłem i dałem start, a potem wszyscy mówili, że
No.
Ja w momencie, kiedy Marcin zgłaszał ciało, byłem z nawrotem w Electricalu i tyle.
Tak.
Ja z Dudim biegałem.
Ej, gdzie znaleziono ją?
Jak z Janą biega? Aha, minąłem cię, tak, tak.
Na, na dole po prawej stronie. Tam gdzie są pudła.
To jest na dole po prawej.
Minąłem cię.
Storage to się nazywa, tak?
A to grałem, aha, to tylko Wesoły nie grał.
Ja byłem w adminie.
Wszedłem później.
Aha, dobra, także ja nie mówię ten. Dobra, ja widziałem tylko Adiego.
Widziałem też Marcina.
Ja Adiego widziałem.
A Ardew, a skąd szedłeś do admina?
Yy, Z góry, z, z, z góry, z góry, z góry.
Z góry czy z dołu? Okej, okej.
<laughs> Tak, na pewno z góry.
Po dwie, po dwie osoby były w elektrykalu i w storage'u, jak coś.
Ja byłem właśnie w Elikataru z Elektrykalu z Sadachem.
I jeszcze ktoś był w storage, dwie osoby, bo patrzyłem w adminie. Hm.
No ja byłem po lewej stronie, więc ja prawej strony w ogóle nie, nie wiem, kto tam był.
Kto był w storage, gdzie było ciało? Marcin prawdopodobnie zgłosił i...
Ja teraz
Nana, gdzie byłaś?
Ja nie, ja jestem, ja jestem obok medyka.
Ja tam, gdzie jest prąd, czy jak się to nazywa?
Prąd?
No, to takie dziwne, gdzie mówiłeś, że są te dwie łapki, że muszą być dwie osoby jak
A, no to w reaktorze byłaś, po lewej.
O, dziękuję, sorry.
Proszę.
A kiedy tam byłaś, Nana?
No, tam byłam, bo robiłam misję kulturalnie.
A długo tam byłaś?
Jak misję?
Jeszcze raz?
Dobra, ja skipuję. Nie wiadomo, o co chodzi.
Cały czas tam macałam, ale nic nie wyszło.
Ja podejrzewam Marcina, bo to zgłosił, więc... <laughs>
Ja na w sumie.
Zawsze się podejrzewa tego, co zgłasza.
Ja...
Na mnie ktoś! Na mnie ktoś!
Marcin też.
<laughs> Dudeł, Dudeł dostał z automatu.
Dudisa na siebie zagłosował.
Marcin za niedługo mnie będzie zgłaszał, bo tak wszystko dobrze jest.
No. Na Marcina, był najbliżej ciała.
I co się stało? Czekajcie, bo ja tak nie ogarniam, tak trochę nie?
E, nic, dalej gramy. E, skip był, nikt nigdy na nikogo nie zagłosował.
Ja zagłosowałam, ale nie wyszło.
Nie mów tego. Czyżby to była Nana? Czyżby Nana zabiła? Bo ja już zrobiłem wszystkie zadania tak naprawdę. Muszę czekać dziesięć minutę. <laughs> Adi uciekł do Wenta przy mnie. <laughs> Zabił Dudiego w security, gdzie był na kamerach.
O, Adi?
Ta, Adi już był w Wencie, jak nacisnąłem raport, jak mnie zobaczył. No, dla mnie to jest proste, no.
Jeżeli to nie jest Adi, to Nawrot. Także jak coś, to potem walimy batona i...
Nie, Adi. Uwierzcie mi, że to Adi.
No nic nie mówi, więc... <laughs>
Sorry, Adi, zły, zły czas akurat.
To wiem.
<laughs> Idealny timing.
Kurwa, a ja tak, no.
Już skakiwałem.
Timing, timing.
Kurde, no, a ja tak... Właśnie widziałem, że ktoś się kręci koło mnie,
Nie, bez
<laughs>
ale nie, nie zdążyłem, nie, nie zdążyłem anulować.
formy, a bez formy.
Dwóch? Uuu.
Najlepsza para. Najlepsza para, Dudi.
Ciekawe, czy można zjeść tą pizzę.
Najlepsza para.
To szybko.
Czarny, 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 czarny.
Marcin, Marcin, proszę cię. Nie zdążyłem zreportować.
Ej. Ja sobie wchodzę do nawigacji, patrzę się, borówka traci głowę, a nawrocik sobie kręci bączki i tak trochę się telepie.
Co tu się dzieje?
Ja robiłem zadanie, odwracam się, a Marcin jest przy ciele. No jasne.
Dzikie węże,
<laughs>
Czyżby popełnił mój błąd?
wyje...
Na, na, na kogo zagłosowałeś?
No nie, Marcin, ewidentnie, no dajcie spokój.
Nie wiem, nie, nie.
Tego z jajkiem na głowie.
Serio już? Tak? Serio?
Głosuj na Nawrota, mówię ci. Na
Ja głosuję na
Nie ja, to Marcin.
Ja wyczuwam w jego głosie kłamstwo po prostu.
Tak?
Nawrota. No.
Dobra.
Mogę się mylić, od razu mówię.
To nie będzie wiadomo, czy Nawrot był impostorem, czy nie.
Aha, okej, dobra, dzięki.
Kurwa, złapali mnie.
Ha, ha, ha.
I co? Aha, nie wiadomo. Kurwa.
No znaczy czerwone światło.
Dobra, Dudi. Dudi walcz. Dudi walcz. Walcz, Dudi. <laughs> Ty, oni tego nie zrobią? LOL.
Ej, serio? Nikt tu nie poszedł?
Się odjeba-
Jak to się drze, to trzeba wyłączyć.
O,
Gdzie to się robi?
Ej, ja już ja klikałem, dałem OK
Macie strzałki!
tego command.
i mieliśmy defeat.
Chyba teraz jest za dużo zadań ogólnie, ale... No, teraz jest za dużo zadań. Kurczę, no. A mnie ograli mnie wtedy. Szybko, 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 żeby nie paść. Dobra, elektrownia zrobiona. Okej. Zrobione.
Oh,
O
Ej, w ogóle kulturalnie idę
double kill.
Ciało.
sobie, idę sobie, patrzę, Ardew znika w tych wentach, więc sorry, ale no...
O!
Okej, dobra.
Co jest Ardew?
Po pierwsze Ardew, jedna...
Ej, Ardew mi też się wydawał podejrzany, bo tak łaził, łaził w kółko.
Dobra. Ardew jedna osoba, a druga osoba według mnie Nana, bo...
Czekaj, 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 bo a na pewno Ardew? Nie Borówka?
Bo według...
Nie, na sto procent.
Właśnie.
Ja już byłam z siebie dumna.
Ale dobra, ja znalazłem ciało, nie? Ej, znalazłem ciało, nie?
Powiem tak, mi też się wydaje podejrzany.
Dobra.
Mi też się wydaje Ardew
I to, że
Ja...
podejrzany.
znalazłeś ciało, nie znaczy, że jesteś niewinny.
Ej, znalazłem ciało i było tam, gdzie się kartę przesuwa i wszedłem do tego pokoju, mijając Nanę.
Chodziłeś za mną, Dudi, chodziłeś za mną.
Mijając Nanę.
Ja jestem, ja jestem spokojnie w medbayu. Mnie do tego nie wmieszajcie.
Nie, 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 dobra, dobra, ja widziałam, jak wentem uciekasz.
Tam, gdzie się...
A gdzie ciało było?
W życiu nigdy.
Ej, dobra, znalazłem ciało w, tam, gdzie się kartę przesuwa i jak wchodziłem tam, to minąłem Nanę.
Dudi.
Także ja głosuję na Nanę.
Ja na Dudiego.
Eee...
<laughs>
A, czyli to ty. Okej, dobra.
Ty mordo, zobaczysz, wywal mnie.
No.
Jestem ciekawa, co zrobisz później.
Ej, no to na kogo głosujemy?
O, czekajcie, zmienię sobie moje...
Bo jak Ardew był w tym, no to...
No dobra, no ale wychodziłem z pokoju, w którym było ciało, no i znaczy wchodziłem do pokoju, w którym, w którym było ciało i tam była Nana, nie? Wychodziła, no to...
Nana, ty co powiesz?
Ona mówi, że to ja, no to jak ja, to dla mnie to jest...
Daj jej powiedzieć. Nana.
Nawri, głosuj.
No a ja czekam, aż powie, no skąd ja mam wiedzieć, kto to mówi? No Dudi se może wszystko powiedzieć.
No ja ci mówię, że, że Ardew, bo uciekał wentem.
No to dobra, no. Nana, musisz się obronić, powiedzieć coś. Okej, czyli jak to nie była Nana, to musiał być Dudi.
Ej, serio, mówi wam, że widziała, jak wskakuje do wenta i żeście go nie wyjebali?
O kurde.
No ja trafiałem na niego, znaczy ja na niego zagłosowałem.